Angel of darkness, angel of darkness.
Ja Luna S D i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a jest to drugi odcinek z serii y, Rzeczy mojego psa, Dżeni. Y, I tak, dzisiaj będą akcesoria spacerowe. Y, I tak, w pierwszym, y, pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest to obroża z Amiplay. Y, jest to y, rozmiar, już Wam mówię, trzydzieści sześć. Mm, kosztowała mnie y, około dwanaście trzynaście złotych. Nie jestem do końca pewna, bo to już było dość dawno. Y, I tak, chciałabym Wam powiedzieć, że rozmiary, jakie nosi Dżeni, to tak, do obroży jest to S lub M, y, szelki to S, a smycze to w zależności, ale karabinczyk to jest taka M K, L K. Wiem, że to jest już dość duże, ale zwykle to jest M K po prostu, tak jak ten. I tak, no taką mamy obrożę. Kolejną rzeczą mamy tutaj smycz. Smycz jest, był unboxing tej smyczy na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam podrzucę tutaj gdzieś w karcie, tu powinno chyba być. I tak, karabinczyk jest taki srebrny. W sensie to nie jest, no metalowy jest po prostu. Jest to smycz taka materiałowa, jest tutaj, to jest odblaskowe, mi się bardzo podoba. Ma ona pięć metrów i kosztowała mnie dwadzieścia pięć złotych. I tak, kolejną rzeczą jest to, wiecie, pas samochodowy. Po prostu przerobiłam zwykły jakiś pas, który znalazłam w domu, na to, żeby po prostu podpinać Dżeni do tego. I tak tutaj je, z jednej strony mamy karabinczyk plastikowy, który zapinamy do obroży, a to drugi karabinczyk zapinamy do, do tego, do pasa. No i tak, oczywiście można go regulować. O, proszę bardzo. A to się również tutaj rusza. Ale tak jak na przykład nie używam, po prostu mam to w domu w szafce Dżeni, no to jest po prostu taki mały, żeby zajmował jak najmniej miejsca. Kolejną rzeczą jest to saszetka na spacery. W ostatnim odcinku o niej mówiłam. Mamy tu dwie przegródki, ale dzisiaj opowiem o niej dość bardziej dokładnie. Tutaj mamy na przysmaki, a tutaj mamy na rzeczy różne chusteczki dla Dżeni albo dla mnie. Na mój telefon tutaj jest też miejsce. No i oczywiście na klucze do domu. I tak, możecie się dziwić, dlaczego ja tu mam woreczek śniadaniowy i papier toaletowy, ale po prostu, żeby, jeżeli ja zwykle z Dżeni chodzę Tak wiecie, na jakby, no wiecie, na łąki i tak dalej, na pola, no to staram się jakby, no nie, nie sprzątam wiadomo, bo to jest no jednak pole, więc nie ma jakby potrzeby, ale jeżeli na przykład idziemy kawałek tam asfaltem, po prostu obok domów, żeby przejść na pola, albo jesteśmy u weterynarza czy coś, to używam właśnie ten woreczek, nakładam na rękę, biorę chustę, ten kawałek papieru toaletowego, w, no wiadomo, jest to mały pies, mała kupa, no to biorę i od razu po prostu wyrzucam do kosza, albo biorę po prostu w tym, tą kupę w tym papierze i ją niosę tak, żeby wyrzucić ją później od razu do kosza. I ostatnią rzeczą jest najnowszy nasz nabytek, właściwie nie nabytek, a moje własnoręcznie y, uszyte dzieło. Jest to y, derka. Pokażę Wam ją bardziej tak. Sama ją uszyłam własnoręcznie, nie używałam do tego celu maszyny. Jest to taki a la polar. Tutaj pod brzuchem mamy klamry, takie plastikowe, a tutaj mamy z przodu na zapięcia na karabinczyk metalowy. Tak się prezentuje ona w całej okazałości, jest taka duża. Właściwie ona jest mała, ale co tam. Składając ją na pół w ten sposób, tutaj mamy tak. Tutaj jakby od przodu, od klatki do kłębu mamy trzynaście centymetrów. Tutaj mamy piętnaście. Tutaj odtąd jakby tu i tu mamy dziewięć, to jest cztery. Tutaj wycięcie jest na dziewięć, trzynaście i tak zaokrąglone. Pasy mają pięć na trzy, pod... nie, przepraszam, dziesięć na trzy. Tutaj jest, nie pamiętam ile, przepraszam, cztery. cztery, a tutaj mamy dwadzieścia cztery, a tutaj na górze jest, nie pamiętam ile, muszę sprawdzić na wykroju, już Wam powiem. Tutaj mamy około jedenaście dwanaście centymetrów, no i tutaj też jest piętnaście. No i tak się wygląda, jest taka od dołu, jest, to jest taki a la polar, wiecie, jak są bluzy niektóre z takiego materiału robione. Karabinczyk jest tak przyszyty, że jest do jednego kawałka materiału przyszyty i ten kawałek materiału jest do derki przyszyty. I jest to wzór derki, wykrój derki na konia, więc spoko, można też koniu takie zrobić.
Tutaj klamry też są tak przyczepione, że są do jednego przyszyte kawałka materiału. No, co jest, czemu nie chce mi wyostrzyć, nie wiem. I później są już do pasków derki. A pasy derki są również przyszyte osobnym kawałkiem materiału do całkowitej derki. I zaraz Wam pokażę, jak Dżeni w tym wygląda. No i oczywiście tutaj tak samo kółko jest przyszyte. No, to idzie, idę Wam pokazać, jak Dżeni w tym wygląda. W tej derce wygląda tak. O, tak jest całościowo. Tutaj mamy miejsce na obróżkę, bo Dżeni chodzi na obróżce. Tutaj jest w ten sposób, yy, poczekaj, zrobiony yy, zapięcie, że od tej strony jest otwarcie i yy, tutaj jest ten pas. I ja muszę z niej już to ściągnąć, bo dzisiaj jest naprawdę ciepło. To by było już na tyle w tym odcinku. Do następnego, trzymajcie się i cześć!
Angel of darkness, angel of darkness.